Witajcie, Rafał Nieckarz, intest.tv. W dzisiejszym odcinku recenzja wyjątkowego produktu, wyjątkowego ze względu na markę i cenę, dosyć konkurencyjną i interesującą cenę jak na produkt marki Zelmer, mianowicie recenzja miksera z misą obrotowego. Jest to mikser Symbio o numerach seryjnych ZHM 08065. W naszym przypadku jest to mikser biały z szarymi dodatkami. Zatem zapraszam na recenzję. Zobaczymy, na ile ten mikser się sprawdza i czy w ogóle jest godny uwagi, czy w ogóle powinniśmy sobie, że tak powiem, zawracać nim głowę. Zapraszam do recenzji. Na początku warto pokazać, co tak naprawdę znajduje się w opakowaniu, czyli co otrzymujemy od producenta. Od razu Wam dodam, że poszczególne elementy można też sobie dokupić, ale o tym będzie w dalszej części naszej recenzji. Otrzymujemy nic innego jak instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną, czyli żadnego przełomu tutaj nie znajdziemy, ale okej. Jeśli ktoś pierwszy raz spotyka się z takim urządzeniem, czy też po prostu nie wie, jak to urządzenie obsłużyć, na pewno taka instrukcja mu się przyda. Otrzymujemy nasz mikser, ale o tym za chwilę. Po prostu wyjmę wszystkie dodatki i zaprezentuję Wam je po kolei, jak, co, do czego służy.
Ok. Zawartość naszego miksera została już rozpakowana, czyli opakowanie w tym przypadku staje się zbędne. Zatem przejdźmy do samego urządzenia. Zobaczmy, co to urządzenie tak naprawdę potrafi. I tak jak powiedziałem, czy aby na pewno jest warte tej ceny i godne uwagi. Mamy nasz mikser. Mikser prezentuje się w ten sposób. Tak jak widzicie, dosyć oryginalny, dosyć można powiedzieć, że jest nawet bardzo ładnie wykonany. Nie ma tutaj żadnych elementów gumowych, troszeczkę szkoda, tutaj mógłby się taki element przydać, ale jest dosyć taki delikatnie szorstki, nieśliski plastik, który no, jednak zapewnia dobre trzymanie tego urządzenia w dłoni. Jedyny minus, który już na początek rzuca się w oczy, wykonanie tych przycisków. Są to przyciski turbo, które działają w obie strony, czyli zarówno dla osób prawo, jak i leworęcznych ten przycisk pozwala włączyć funkcję turbo. Wykonanie tego przycisku dokładnie w tej części jest bynajmniej nieprawidłowe, ponieważ z pozostałych dwóch rogów jest on zaokrąglony. Tutaj niemniej jednak jest ta krawędź dosyć ostra i śmiem twierdzić, że można się nawet nieco skaleczyć, łapiąc nie tak jak trzeba. Dlatego proponuję zwrócić na to uwagę albo po prostu uważać, żeby się nie skaleczyć. No jest to spowodowane zapewne odlewem, być może można to jakimś tam nawet pilniczkiem do paznokci delikatnie przypiłować, żeby no, nie uszkodziło to nam dłoń. Pozostała część tego miksera nie ma jakichś specjalnych tutaj wad, nic nie zauważam. Wydaje się solidnie wykonany, nic nie trzeszczy, nie ma żadnych luzów. Można by się czepić jedynie do spasowania. Jak widzicie tutaj, tutaj i jeszcze wyżej są czarne prześwity. Biorąc pod uwagę, że jest to mikser, czyli może się coś zachlapać i tak dalej, uważam, że mogłoby to być troszeczkę bardziej spasowane. Ale tak jak powiedziałem, no, jakość, cena, zatem nie przesadzam i przechodzimy do kolejnej części naszego testu. Słuchajcie, otrzymujemy z mikserem dodatkowo ciekawą rzecz, mianowicie taką przystawkę. Przystawka ma nam usprawnić miksowanie różnych produktów, różnych płynów, mas, dlatego Zobaczymy też, czy i jak ta przystawka funkcjonuje, inaczej rzecz ujmując, jak to się sprawdza w codziennym użytkowaniu. Żeby przystawka mogła funkcjonować poprawnie, do tego wymagana jest misa. Taką misę również otrzymujemy od producenta i w tej misie możemy sobie przygotować jakieś płyny, czy też cokolwiek innego potrzebujemy. Jeśli chodzi o pojemność tej misy, próbuję znaleźć dla Was tę informację, ponieważ misa sama w sobie nie posiada żadnej miarki. To jest kolejny minus, bo mogłaby taką miarkę posiadać, usprawniłoby to na pewno pracę. Jeśli chodzi o misę, słuchajcie, nie ma takiej informacji na opakowaniu. To jest pierwszy, można powiedzieć, błąd, pierwszy minus tego urządzenia, ale okej, nie zniechęcamy się, idziemy troszeczkę dalej, zobaczymy, czym jeszcze nas ten mikser może zaskoczyć. W takim razie, żeby usprawnić wszystko, przejrzyjmy sobie instrukcję obsługi. Staram się zrobić to szybko, żeby też zbędnie nie przeciągać całej recenzji. A może się i okazać, że w ogóle nie ma w instrukcji tej informacji, dlatego za chwilę spróbujemy się o tym przekonać. Misa powinna być elementem numer 15. Ok. Widzę, że znalezienie tego budowa urządzenia niestety, ale nie znajdę raczej tutaj informacji o tym, jakiej pojemności jest misa. Szczerze mówiąc, niespecjalnie mam ochotę to sprawdzać. Jest tylko o prędkości i na przykład cieście naleśnikowym, że 1 litr, który bieg i jaki czas miksowania. No niestety, nie znalazłem informacji, mimo wielkiej chęci, o tym, jaka jest pojemność tej misy. Zakładam, że jest to misa około 3 do 4 litrów i myślę, że bardziej tutaj ona ma 3 niż 4 litry. No ale to już jest mniej jakby istotne. W każdym razie wydaje się wystarczająca i wydaje się standardowa w porównaniu z misami, które otrzymujemy z innymi produktami. Co robimy z tą misą? Misę wkładamy tutaj. Przede wszystkim dziwi jeszcze fakt, że nie ma żadnego mechanizmu obrotowego, ale do czego miałby być ten mechanizm, o tym też za chwilę. Ok, wkładamy naszą misę.
Nasza misa została włożona. I słuchajcie, teraz, żeby całe urządzenie działało prawidłowo, musimy odsłonić tutaj tą specjalną zaślepkę. Dokładnie w ten sposób. Jak widzicie, symbol blendera i malaksera. Służy to do tego, że możemy sobie kupić osobno właśnie taki dzbanowy malakser bądź blender i po prostu przekształcić nasz mikser w takie urządzenie. Ono jest na tyle skonstruowane, że możemy je postawić na przykład w ten sposób i ono stoi dosyć stabilnie. Oczywiście pamiętajmy o tym, że miksując coś w dzbanku jednak musimy to urządzenie tutaj sobie przytrzymać i wtedy na pewno nic się z nim nie stanie. Ok, przechodzimy do montowania samego urządzenia, samego miksera, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Przede wszystkim nie wkładamy go w ten sposób, a wsuwamy od początku. Kiedy nasz mikser się tutaj wsunie, powinniśmy, tutaj jest taka regulacja, powinniśmy to po prostu przeciągnąć do góry. Jak widzicie, w ten sposób. No, nie jest to może komfortowe, ale też jeśli zamontujemy to raz, to albo nie musimy tego zdejmować, albo po prostu przyzwyczaimy się do tego. Ok. Co otrzymujemy jeszcze, zanim przejdziemy do przetestowania? Otrzymujemy coś takiego. Nakładamy to na naszą trzepaczkę i możemy robić tak zwane przeciery. Czy to działa? Na pewno coś tam przeciera, natomiast wydaje mi się, że ten sam efekt możemy osiągnąć przy wyższej prędkości w samym mikserze. Niemniej jednak taką nasadkę do niby przecierania również dostajemy. Nic innego jak zwykły kawałek plastiku. Otrzymujemy dwie trzepaczki tradycyjne do miksowania, ubijania i tak dalej oraz dwa mieszadła, na przykład do wyrabiania mięsa na pasztet, kotlety mielone czy innych gęstych produktów. Możemy też spróbować wyrobić jakieś gęstsze ciasto, niemniej jednak uważajmy, żebyśmy nie wyrabiali przypadkiem ciasta na pierogi, bo możemy taki mikser po prostu spalić. Będzie za duży opór i może się to skończyć nieciekawie. Ok. Zakładając jeszcze nasz blender, musimy nasze trzepaczki, przepraszam, musimy zwrócić uwagę na to, którą trzepaczkę gdzie wkładamy, ponieważ tutaj są takie specjalne ząbki, jakby takie koło zębate i do tego właśnie powinniśmy włożyć tę trzepaczkę, która ma też te ząbki. To jest specjalny symbol, który ma nam o tym pokazywać. Jak widzicie, druga już jest gładka, czyli gładką wkładamy tutaj.
I tą zębatą wkładamy tutaj. Ta zębata odpowiada za to, że napędza nasz mechanizm, który z kolei napędza naszą misę, czyli jest to taka specjalna konstrukcja, która ma właśnie przez koła zębate powodować obrót naszej misy. Ok. Co jeszcze o samym urządzeniu, zanim przystąpimy do jego dalszej recenzji. Słuchajcie, tutaj mamy pokazane, co, czym możemy niby wyrabiać i przez jakiś czas, jaką prędkością. Także mamy trzepaczki do niby tortów, jakichś ciast, kremów, do jakichś innych produktów, innych ciast, na przykład chleba, mamy już te świdrowe mieszadła oraz opcjonalnie w blenderze, w malakserze w sumie mamy możliwość zrobienia koktajli i tak dalej, również na obrotach od 1 do 5. Jeśli chodzi o podniesienie tego miksera, jeśli podniesiemy go za górę, podniesiemy go razem z misą, czego przy pełnej misie nie radzę robić. Natomiast żeby go podnieść tradycyjnie, czyli na przykład wyciągnąć misę, musimy wcisnąć tutaj ten przycisk, który macie możliwość zobaczyć i dzięki temu możemy spokojnie sobie naszą misę podnieść. Kolejny minus jest taki, że to się w żaden sposób nie blokuje, czyli ta misa po prostu nam z powrotem się zamyka, jak widzicie. Czyli znowu musimy uważać, żeby po prostu to nam nie wpadło, nie pochlapało, czy cokolwiek. No. Jest to jakieś niedopracowanie, ale trudno tutaj zarzucić, że jest to jakaś wada. Być może te mechanizmy po prostu tak mają. Ale okej. Idziemy zatem jeszcze dalej. Zobaczymy, co ten mikser tak naprawdę potrafi zrobić. Spróbujemy ubić pianę z samych białek. Zobaczycie tym samym, jak głośno ten mikser chodzi i jak ogólnie pracuje. Dobrze. Otwieramy zatem pokrywę naszej misy. Wlewam białka. Białka są dwa, czyli z dwóch jajek. Dodajemy odrobinę soli. Pamiętajcie, żeby nasze białka się na pewno ubiły, należy tej soli odrobinę dodać. No i zaczynamy pracę z naszym mikserem. Zobaczymy, do czego on tak naprawdę jest zdolny. Czy aby na pewno potrafi ubić nasze białka. Jak długo mu to zajmuje. Zapraszam.
Nasza piana teoretycznie została ubita. Dlaczego teoretycznie? Dlatego, że no, jest to sztywne. Natomiast to taka piana konsystencji śmietany. Być może jest to spowodowane jajkami, dlatego nie możemy skreślić tego miksera. Natomiast muszę powiedzieć już na początku, że jego obroty wydaje mi się troszeczkę jakby zaniżone. O tym również nie znajdziemy informacji tak naprawdę ani w instrukcji, ani na opakowaniu, ile ten mikser ma obrotów, czy też jaka jest jego konkretna moc, aczkolwiek moc nie zawsze musi przekładać się na obroty. To jakby nie patrzeć, niby producent podaje, że maksymalnie 400 W, ale nie jest to napisane, czy jest to zużycie po prostu prądu, czy jego moc, aczkolwiek zużycie prądu no wydawałoby się troszeczkę takie kolosalne nawet, ale okej. W każdym bądź razie słuchajcie, jeśli potrzebujecie na przykład ubić śmietanę, coś wymieszać, coś zmiksować, wyrobić jakieś, nie wiem, ciasto na naleśniki, wymieszać i tak dalej. Przy produkcie, który kosztuje około 100 zł, w moim wypadku było to 99 zł, w zależności od sklepu będzie to niekiedy załóżmy do 150-160 zł. Produkt wydaje się jak najbardziej dobry, sensowny, zresztą no, jakby nie patrzeć, te nasze jajka zostały ubite, aczkolwiek no, ta piana, jak widzicie, już opada. Być może jest to po prostu spowodowane właśnie jajkami. Nie ukrywam, że nie były one jakiejś pierwszej świeżości, dlatego no, trudno tutaj jednoznacznie się odnieść. W każdym bądź razie no, piana jako taka została ubita. Gdybyście potrzebowali jakby ubić tą pianę ręcznie, możecie jak najbardziej wykorzystać tę misę i zrobić to w samej misce.
Ale okej. Kończąc tę recenzję, słuchajcie, produkt jest na pewno godny uwagi, w zależności od tego, do czego go tak naprawdę potrzebujecie. To jest jak z małym samochodzikiem miejskim, a z dużym samochodzikiem dostawczym. Jeśli potrzebujecie przerabiać dużo produktów, nie wiem, dużo robić jakichś tortów, jakichś kremów i tak dalej, warto pomyśleć o jakimś wyższym modelu, jakimś mocniejszym modelu. Natomiast jeśli potrzebujecie totalnie do domowych warunków od czasu do czasu coś zmiksować, wymieszać, jakieś ciasto na naleśniki, czy też jakiś biszkopt, cokolwiek, jak najbardziej ten produkt w zupełności wystarczy. Jest wydajny, jest dobrze skonstruowany, bardzo dobrej jakości. W związku z powyższym na pewno nie będziecie zawiedzeni. Przede wszystkim kolejnym atutem tego produktu będzie jakość wykonania, jego niewątpliwy wygląd, który jest zdecydowanym plusem, jak i przystępna cena. W związku z powyższym ja Wam polecam ten produkt, zapraszam Was do obejrzenia innych naszych recenzji na kanale na YouTube intest.tv, jak również odwiedzenia naszych pozostałych kanałów. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Rafał Nieckarz, intest.tv.